Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Kulturalnego Bloku Lokalnego. Dzisiaj w Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego ze specjalnym gościem, rzeźbiarzem, aktorem, artystą Piotr Rogaliński. Dzień dobry, panie Piotrze.
Witam.
Nie zabawki. Powiedzmy, o co chodzi, bo jak spojrzymy sobie tylko i wyłącznie tak z zewnątrz na tę wystawę, która miejmy nadzieję, że się odbędzie do 20 czerwca, z tego co wiem, będzie tutaj stała, jeżeli warunki pandemiczne pozwolą, to zostaną tutaj wpuszczeni ludzie, którzy będą mogli to zobaczyć. Ale nie zabawki. Wróćmy do sedna. Skąd w ogóle pomysł na coś takiego i gdzie upatrywałby pan inspiracji?
Początkiem takiego powstania pierwszej lalki, pierwszej zabawki, to były dawne zabawki. Przygotowywałem najpierw dla dzieci taki program o dawnych zabawkach. Szukałem w muzeach jakichś źródeł. Patrzyłem też, <laughs> jak się bawią dzieci. I potem zobaczyłem, że jest coś więcej oprócz tych zwykłych zabawek, że teraz ja najchętniej sięgam i tam przestawiam jako aktor, gram. Zauważyłem, że dorosły też się jakoś bawi i zacząłem zgłębiać ten temat od strony dorosłych. Też znalazłem informację, że dzieci naśladowały dorosłych w tych zabawach. I one, jak one się bawią zabawą w bitwy, w przewracanie czegoś, niszczenie nawet, czy nawet w kościół, <laughs> bo widziałem takie zabawki, gdzie się tworzy całe ołtarze, nawet produkowane były po wojnie. To jest wszystko jakby takie normalne, ale kiedy dorosły siada i bawi się w to samo, to niby ta sama zabawa nabiera jakichś takich niesamowitych kształtów. I jako artysta postanowiłem spróbować takiej wypowiedzi, żeby teraz w formę dawnej zabawki włożyć tematy dorosłych.
Roman Polański wydaje się, że kiedyś powiedział, że jest bardzo dobrym reżyserem tylko i wyłącznie dlatego, że do końca jego umysł nie dorósł, to znaczy całe życie fantazjował i całe życie dzięki temu był w stanie tworzyć. I czy to wygląda w ten sposób właśnie, że tak jakby jest pan sobie, robi pan którąś z niezabawek, prawda? I jest pan sobie w stanie wyobrazić na przykład całą jej historię, ten tak zwany dzisiaj background, czyli to skąd pochodzi.
Tak, staram się każdą rzecz, czy każdą pracę, do której przystępuję, to najpierw zgłębiam temat, jak to wyglądało dawniej. To jest tak, że jako artysta nie ma jednej takiej myśli, wydaje mi się, że wiem, że to ma tak tylko występować, bo tak dzisiaj na przykład jest. Dużo jest w tych pracach elementów z dzieciństwa mojego, które widziałem jakieś zdarzenia, jak na przykład w orszaku żałobnym koń się przewrócił. Jeszcze widziałem, jak włożono zmarłych końmi na cmentarz. I to tak utkwiło we mnie, że ja po prostu kiedyś chciałem to zrobić. I czułem, że to jest wewnątrz. Albo jako dziecko bawiłem się łódkami. Chciałem potem tą łódź gdzieś włożyć. Więc jakby elementów składowych na jedną pracę jest dużo. Ale szukam sposobu też jako człowiek, żeby w tym szarym świecie nie, <laughs> jakoś sobie radzić, tak? Że nie tylko jest ta codzienność, trochę szukam takiego, no może się bawię trochę, tak? <laughs> Bo to jednak sprawia mi taką dużą satysfakcję, coś powstaje. I nie jest to takie codzienne. Szukam też sposobu takiego, który nie jest popularny, może nie jest wszędzie. To też lubię coś takiego <laughs> zrobić, co nie jest powielane. Więc myślę, że Polański też szukał <laughs> jakiegoś sposobu na tą rzeczywistość. No, widział, co się dzieje dookoła. My też widzimy dzisiaj, co się dzieje, ale musimy jakoś coś tworzyć, <laughs> jakoś żyć.
Nie, moim zdaniem nazwa Niezabawki też pasuje ze względu na tematykę niektórych, no w zasadzie rzeźb, bo to też trzeba tak nazwać.
No.
I tutaj mamy, póki co największe wrażenie na mnie zrobił szpital onkologiczny, więc chyba z zasady nie jest to przeznaczone dla zabawy dla dzieci, prawda? I proszę powiedzieć, skoro mamy takie eksponaty, które imitują w pewnym sensie życie, takie codzienne, tą prozę życia, jak to działa? Jak na przykład pan wpadł na pomysł, żeby stworzyć szpital onkologiczny w zasadzie z drewna na podstawie domku do lalek? Dla lalek, przepraszam.
Właściwie każda praca jest powstała po jakimś wydarzeniu, czy jakimś silnym impulsie. Na przykład tą pracę chciałem jakoś tak poświęcić mojemu tacie, który zmarł. I widziałem ten szpital w rzeczywistości. Widziałem fazy, jak ludzie przychodzą, stoją najpierw w kolejce, potem czekają na informację, czy są chorzy, czy nie, potem jakie to leczenie będzie. I widziałem po prostu, jak się zmieniają nagle z tych ludzi, którzy jeszcze tam są ruchliwi i oczekują na jakąś informację, potem czasami apatia, potem już poddanie się, gdzie ten sposobów leczenia, no, znanych mi przynajmniej, nie jest za dużo. I to zawarłem w takiej formie domku dla lalek. Dzieci się też bawiły w szpital, <laughs> też sobie ustawiały różne rzeczy i tam są piętra. I na parterze będziemy potem mogli zobaczyć taką starą karetkę, powiedzmy, pogotowia, potem poczekalnię, potem salę, gdzie już ci chorzy dostają chemię, leżą, czekają. I ich zachowania tam możemy też zobaczyć. Potem salę operacyjną wyżej, a na końcu śmigłowiec, który dodaje trochę lekkości jakby temu tematowi, że no jest tam jakaś tam zabawka. Jest też winda oczywiście. No i z tyłu palarnia, tak? Bo też widziałem <laughs> sytuację, gdzie tu się leczy pacjentów, a gdzieś tam z tyłu szpitala jeszcze się odpalają.
Mówi się, że tak jakby osobowość artysty, ta osobowość artystyczna oczywiście, to jest suma własnych przemyśleń i inspiracji. I mam takie pytanie, czy jest jakaś rzeźba, która została zainspirowana innym dziełem kultury, które na pana wpłynęło? Nie wiem, książka, film, cokolwiek.
Tak. Jest sporo jest takich rzeczy, ale jakby kształt może całości to się bierze ze spotkaniem z jakimiś mistrzami. Dla mnie na przykład takim mistrzem jest Hasior, a z takim mistrzem ludowym, powiedzmy, gdzie największe wrażenie miałem, oglądając pracę, to jest Józef Chełmowski z Brus, już nie żyjący, kilka lat temu zmarł. To jest człowiek po prostu, który budował perpetuum mobile, który rzeźbił, który pisał księgi, tłumaczył. Niesamowita postać i jego prace z wielką mocą działały na mnie.
Czyli można powiedzieć, że w zasadzie osoby ze środowiska artystycznego, które gdzieś tam pan docenia, kiedy pan się z nimi spotka, to jest tak jakby powiedzmy w pewnym sensie objawienie, bo otwierają panu nowe horyzonty. Dobrze myślę?
Tak. Oczywiście tacy jest moc czasami płynąca z jakichś prac. U Hasiora to jest niesamowita moc. To są też prace, które były wewnątrz, tkaniny, prace duże na zewnątrz. One nawiązywały do rolnictwa, do surowości, która mi jest bliska. Ja jako dziecko już po prostu szperałem, szukałem, zbierałem starocie, po prostu po jakichś piwnicach gdzieś przechodziłem. Myślę, że to dzisiaj widać w jakiś sposób. No i widząc pracę Hasiora, zawsze to było takie emocjonalne spotkanie i gdzieś to na pewno zostaje. A też inną inspiracją na przykład są prace wytworzone przez dawnych twórców czy stolarzy, bo wtedy nie mówiło się o artystach, jakieś koniki, które gdzieś tam na południu Polski widziałem w muzeum, czy nawet instrumenty muzyczne czasami mnie inspirują, czy rolnictwo też. I wtedy sięgam po taką pracę, widzę ją, ale już na swój sposób włączam ją do tematów ważniejszych, bym powiedział współczesnych.
Wiele z eksponatów tutaj można powiedzieć, że jest eksponatami interaktywnymi <laughs> w pewnym sensie oczywiście, to znaczy jesteśmy w stanie a. dotknąć tego eksponatu, a b. niektóre są wyposażone, no jak chociażby helikopter na szpitalu, prawda, możemy sobie śmigłem helikoptera zakręcić. I czy to też jest ta właśnie imitacja dodatkowa, dodawanie tej interakcji to jest taka próba jeszcze bardziej imitacji tego, że to nie zabawki, ale mimo wszystko zabawki.
Tak, no bliski mi jest teatr. Tak, działam w teatrze i zawsze na pograniczu właśnie plastyki i teatru najbardziej lubiłem działać. I na przykład przez to, że uruchamiam drzewa, na przykład można położyć drzewa, ale je drzew można położyć. Tak? Ona stoi, piękna jest, stoi człowiek i patrzy, ale potem, gdy ją kładziemy, praca zupełnie zmienia się, zupełnie coś odwrotnego, widzimy coś strasznego, co się dzieje też czasami w rzeczywistości, więc jakby to uruchomienie powoduje też, czasami dodaje, jakby jest drugą stroną tej pracy, a czasami dodaje właśnie tak jak przy przypadku tego szpitala, lekkości, na przykład helikopter, windą możemy podjechać na piętro, no to też daje takie, że nie jesteśmy tak tą pracą tak już tylko przejęci, musi być ta druga strona trochę.
Ja swoją drogą bardzo lubię takie eksponaty z tego powodu, że to nadaje takiego trochę ludzkiego oblicza, bo jednak nawet jak się wejdzie do Luwru, no to patrzymy, oczywiście wiem, że to jest, że to jest jakby najwyższy poziom, ale mimo wszystko jak się do tego Luwru wejdzie, to w zasadzie można tylko patrzeć. I tak mi się wydaje, że od patrzenia można dostać, nie wiem, jakiegoś nagłego przypływu emocji. Chociażby moja partnerka popłakała się w Luwrze. Natomiast szczerze mówiąc właśnie ta interakcja, ona dodaje takiego, nie wiem jak to nazwać, chyba trójwymiarowości temu dziełu. I teraz moje pytanie będzie chyba dość proste, ale nawiązuje do tego, że te wszystkie modele, te postacie, te koniki, to wszystko to są bardzo proste modele. Patrząc w ogóle na tę wystawę, chyba trzeba dojść do wniosku, że minimalizm to jest bardzo piękna rzecz, ale niestety wydaje mi się, że minimalizm mimo wszystko jest dość niedoceniany w dzisiejszym świecie artystycznym.
Jaki jest Pana pogląd w ogóle na ten nurt, w którym no nie mamy aż tak dużo szczegółu, ale wydaje mi się, że jednak treść takiego dzieła jest podobna, jak nie większa czasem od tych wszystkich rzeźb z detalami, z każdym mięśniem.
No zabawki, idea zabawki jest taka, żeby w najprostszy sposób uchwycić istotę takiej zabawki. I najlepsi artyści tworzyli zabawki, Kenar czy inni, czy właśnie też Hasior właśnie tworzył zabawki, czy Strojeńska, można zobaczyć jej zabawki też cudowne. To są proste zabawki. Mają tylko w jakiś uproszczony sposób dotrzeć do tej istoty poruszania albo jakiejś emocji, które są. Ja nie chciałbym się porównywać z tymi artystami, bo to są świetni artyści, ale starałem się też upraszczać, jak najprościej. Wydobyć raczej strukturę drewna, materiał, pokazać przez to, że czasami nawet buduję zabawkę i odejmuję od niej. I patrzę, ile wystarczy, żeby to działało. Myślę, że na starość w ogóle siekierkę <laughs> wezmę i tylko kilka ciosów i to będzie to. I to bym sobie tego życzył. <laughs>
Jesteśmy w oranżerii Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego. Jak wspomnieliśmy na samym początku, jeżeli ta wystawa będzie tutaj do 20 czerwca, jeżeli sytuacja pandemiczna pozwoli na powrót tutaj, powrót ludzi, żeby mogli tę wystawę zobaczyć, no to zostanie, no to po prostu będą mogli ją zobaczyć, prawda? Ale też mało powiedzieliśmy o tym, co ta wystawa ma sobą reprezentować, bo jednak wystawa to zawsze jest jakaś, ma jakąś myśl przewodnią. I jaka jest myśl przewodnia tej wystawy? Co możemy tutaj zobaczyć?
Tytuł jest Nie zabawki, człowiek nie zabawka. I ja bym sobie życzył, chciałbym, żebyśmy nie stawali się zabawką w rękach innych ludzi. Żebyśmy my też nie bawili się innymi ludźmi, żebyśmy poważnie traktowali ludzi, nie wykorzystywali ich do celów zarobkowych, czy do pokazania swojego prestiżu, czy na przykład poważnie też traktowali ludzi ułomnych, chorych. I to jest główna myśl tej zabawki, żebyśmy Nie traktowali człowieka jak zabawkę.
Mamy tutaj też dużo instalacji, dużo, znaczy instalacji tak to nazywam, no dużych dzieł sztuki i między innymi mamy tutaj dzwon i ten dzwon, on też coś oznacza, to jest, nie wiem, czas nas goni, czy to, bo ja wiem, jak to brzmi, bo to jest trochę tak, co artysta miał na myśli, prawda, ale jestem przy artyście, który to tworzył, więc muszę się zapytać po prostu.
Dzwon jest elementem bramy w kształcie dwóch skrzydeł. I tu gdzieś taki szukałem nawiązań do Ikara, do jego upadku. I te skrzydła są też takie już unieruchomione, takie ciemne. Ale jednak jest taki jakiś tam sygnał, wchodzimy w coś żywego jeszcze. I idąc dalej kilka kroków, wchodzimy w taki jakby temat związany z przejściem nie z tego świata, czyli z Bogiem, wskazywaniem jakiejś drogi. Takie duże koło mamy, jeśli mówimy o całej instalacji, bo to jakby trzy prace tworzą całość. Koło z prawidłami i wędrowanie nasze po tej ziemi, <laughs> gdzieś szukanie sposobu. Jakiś palec, który wskazuje nam drogę, jakiś chleb, który jest już przecięty, on nie jest już takim czystym chlebem, który można sobie skosztować. To jest takie pytanie o wieczność, no to jest, jesteśmy tu na chwilę i szukamy takich pytań. Dzwon jest jakiś takim wewnętrznym głosem.
Tak, rzeczywiście. Bardzo dziękuję za ten szalenie ciekawy wywiad. Moim Państwa gościem był Piotr Rogaliński, a ja z tego miejsca żegnam się z Państwem. Do następnego razu.